Dzień dobry, witam Was serdecznie z posiedzenia Zarządu Polskiej Federacji Szpitali. Jest ze mną pan dyrektor Tomasz Kopiec, członek Zarządu Federacji, dyrektor Szpitala Orłowskiego w Warszawie. Tomku, rozmawialiśmy o nadwykonaniach, czyli płatności za świadczenia udzielone pacjentom objętym powszechnym ubezpieczeniem zdrowotnym.
Tak jest.
Jest nowy projekt w tej chwili konsultacji. Co sądzisz?
Myślę, że z punktu widzenia tego, że Narodowy Fundusz Zdrowia poczuwa się do tego, żeby rozliczyć to zobowiązanie, jest to istotna faktycznie zmiana, idąca w sukurs z tym, o czym mówi rząd i o czym mówi NFZ. Natomiast z punktu widzenia szpitali pewnie lepszym byłoby, gdyby otrzymały środki, gdyby to nie było w postaci kompensat, gdyby to nie było w postaci rozliczenia, również w tych szpitalach, których nie wykonały tych świadczeń, tylko aby te środki do nich trafiły w postaci faktycznie zapłaconych pieniędzy. Natomiast no, z dwojga złego oczywiście takie kompensaty, takie rozliczenia też będą oczywiście przyjęte jak najbardziej.
Czyli zmiany w dobrym kierunku. Na pewno będziemy jeszcze o tym mówić w stanowiskach Federacji, między innymi też o tym postulacie, który zgłaszany już w zeszłym roku w lipcu, o zniesieniu limitu w leczeniu szpitalnym, ale oczywiście mówimy tylko o limitach dotyczących świadczeń medycznie uzasadnionych dla pacjentów ubezpieczonych.
Oczywiście, jak najbardziej. Jak najbardziej.
Będziemy informować. Dziękuję.